Temat lekcji: zanieczyszczenie środowiska przyrodniczego. Jesteśmy w dziale o Polsce, więc będę mówić o tym środowisku w Polsce. Na co będę zwracać uwagę? Przedstawię Wam, jaki jest stan środowiska przyrodniczego, pokażę zanieczyszczenia różnych elementów powietrza, gleb, wód, lasów. Postaram się także Wam ogólnie zarysować problemy ekologiczne Polski, bo takie zagadnienia często są na maturze. Zanieczyszczenia powietrza i nie tylko w Polsce są skutkiem antropopresji. Chcę przypomnieć Wam to słowo antropopresja. Pokazywałam Wam już kiedyś zdjęcia, przykłady antropopresji. To jest antropopresja. I taka kopalnia odkrywkowa i ingerencja człowieka budującego drogę w Parku Narodowym. Antropopresja, kto z Was nie pamięta terminu, proszę o przepisanie, ogół działań człowieka mających wpływ na środowisko przyrodnicze. No i to nasze złe działania na środowisko przyrodnicze mogą być planowane i przypadkowe. Mogę planować wydobywanie surowca metodą odkrywkową, co da bardzo duże zmiany w środowisku, i mogę przypadkowo wpłynąć na życie zwierząt lub roślin. Jakie zagrożenia dla środowiska niesie właśnie taka działalność człowieka? No, wstawiłam kilka zdjęć. One odnoszą się też w jakiejś mierze do Polski, więc mam wylesianie, deforestację. U nas na szczęście ten problem jest w bardzo małej skali i wręcz lesistość w ostatnich latach troszeczkę nam wzrosła. Mamy problem składowania odpadów, mamy problem emisji gazów, pyłów do atmosfery, zanieczyszczeń wód ściekami, degradacji gleb, no i zagrożenia różnorodności biologicznej. To wszystko mieści się w tych zdjęciach i za chwilę będę Wam szczegółowo kolejno omawiać. Stan środowiska przyrodniczego w Polsce. No to przedstawię taki wykres, żeby tak nas, nas umiejscowić w czasie i pokazać, jak ten stan jest teraz w porównaniu do lat ubiegłych. Bo jeżeli mam mówić o jakiejś tendencji i czy ten stan się polepsza, czy pogarsza, muszę Wam pokazać dłuższy odcinek czasu. Pokazuję Wam emisję dwutlenku węgla na mieszkańca w Polsce. Wydaje mi się, że to taki bardzo ważny wskaźnik i on przede wszystkim pokazuje nam, że jest trochę lepiej. Widać, że najgorszy czas dla stanu środowiska to były lata osiemdziesiąte, lata, które wiązały się w bardzo, z bardzo dużym rozwojem przemysłu.
I po roku osiemdziesiątym mam poprawę i zapiszcie sobie taki punkt, dzięki czemu ta poprawa po latach osiemdziesiątych miała miejsce. Zmniejszyła się wielkość produkcji w wielu gałęziach przemysłu i tu przypominam Wam z działu przemysłu to pojęcie restrukturyzacji przemysłu. Ono na to wpłynęło, że po restrukturyzacji przemysłu mniej przemysłu ciężkiego to mniej zanieczyszczeń. Zaostrzały się pewne normy i wymagania wobec przemysłu i jakby po latach osiemdziesiątych wreszcie zaczęło się mówić o ochronie środowiska. Między innymi nasze starania o wejście do Unii Europejskiej miały, bardzo tutaj było dużo wymogów co do naszego kraju, które musieliśmy spełnić właśnie w kwestii ochrony środowiska, więc te wymogi Unii Europejskiej też na przykład właśnie tą emisję zanieczyszczeń nam na szczęście tutaj zmniejszyły. Więc podsumowując, widzimy, że jest jakaś poprawa i, i tendencja wzrostowa, jeśli chodzi o starania w ochronę środowiska w Polsce. No a teraz popatrzmy na kilka map, wykresów, jak obecnie wygląda stan środowiska w Polsce. Zacznę od zanieczyszczeń powietrza. Wskazuję mapę z rejonami o najwyższym zanieczyszczeniu powietrza. Jeszcze będzie kilka takich map. Myślę, że od razu widzimy, że wiąże się to z istnieniem ośrodków miejskich, z urbanizacją, zatem też z przemysłem. Pierwszy problem w zanieczyszczeniu powietrza, o którym chcę opowiedzieć, to jest problem przedstawiony tutaj na wykresie. Popatrzcie, czy potrafilibyście nazwać ten problem. Mam zanieczyszczenia z elektrowni fabryk, zanieczyszczenia z nawożonych pól, ale też z składników naturalnych, z rozkładu szczątków organicznych, z wulkanów i w tym przypadku wszystko to wędruje do chmur. W związku z tym mowa tutaj jest o kwaśnych deszczach. Kwaśne deszcze, które w Polsce dają niestety między innymi taki skutek, czyli występowanie w Sudetach zniszczonych lasów, gdzie kwaśne opady oraz mgły uszkadzają nadziemne części roślin i powodują przedwczesne opadanie liści. I trochę wykresów źródła zanieczyszczeń powietrza. I tutaj chcę przedstawić dwutlenek siarki. Poproszę, żebyście napisali sobie ten gaz. I dwutlenek siarki mamy z energetyki przede wszystkim, na drugim miejscu z rafinerii i przemysłu, z gospodarstw domowych i transportu. No i dobre wiadomości, od roku dwa tysiące pierwszego emisja dwutlenku siarki w Polsce zostaje ograniczona.
Podobnie jak emisja tlenków azotu i tutaj już mamy od końcówki lat osiemdziesiątych też pokazany wzrost. Zwróćcie uwagę, że w latach dwa tysiące już nie widać tego spadku, ale od lat osiemdziesiątych jest on zauważalny. I tlenki azotu, emisja z transportu, energetyki, przemysłu i gospodarstw domowych. Z raportu podsumowania dla Polski za dwa tysiące dziewiętnasty rok y, znalazłam dane dotyczące całkowitej emisji głównych zanieczyszczeń. Chciałabym, żebyście ten rok dwa tysiące siedemnasty sobie przepisali. Niekoniecznie macie te liczby znać, tylko chcę, żebyście zobaczyli, jaki jest udział gazów. Wypiszmy sobie je w kolejności. Czyli pierwsze mamy gazy cieplarniane, w których skład wchodzą między innymi te poniższe gazy, czyli to jest taka suma gazów, które tworzą nam tą powłokę cieplarnianą. Czyli mamy odbite promienie słoneczne od Ziemi, które od tej powłoki cieplarnianej z powrotem wracają do Ziemi i podwyższają temperaturę. Co widać i czuć, mogę powiedzieć, bo widziałam klimatyczne podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego, no i pobiliśmy kolejny rekord średniej temperatury w Polsce. Znowu zestawiając cały rok, był to kolejny najcieplejszy rok w historii Polski. Więc mamy gazy cieplarniane czterysta trzynaście tysięcy ton, w tysiącach, przepraszam, to jest czyli czterysta trzynaście milionów ton. Dwut-, na drugim miejscu tlenki węgla dwa miliony pięćset czterdzieści trzy tysiące ton, później tlenki azotu osiemset cztery tysiące ton i dwutlenki siarki pięćset osiemdziesiąt trzy tysiące ton. Poziom zanieczyszczenia pyłem, pyłem, który prowadzi do e, zjawiska, które nazywane jest smogiem. Myślę, że doskonale znacie to zjawisko. E, Kiedyś uczyłam o smogu głównie w Azji, a od kilku lat to właśnie nasz kraj bije rekordy e, w smogu i wstawiłam mapę niestety ze stycznia tego roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, kiedy to mieliśmy kilka dni mrozów i mapa smogu nad Europą wskazywała intensywnie na nasz kraj jako ten, w którym to zjawisko jest najgroźniejsze. Wiąże się to u nas bardzo mocno z sezonem grzewczym, więc wtedy, kiedy w domach palimy, idą dymy z komin-, z kominów, mamy to zjawisko smogu. I normy przekroczone, tu mamy rok dwa tysiące siedemnasty, trzy tysiące procent przekroczona norma. Wydaje mi się, że teraz właśnie w styczniu mieliśmy podobny problem.
Zanieczyszczenie wód. Nasze jeziora i przede wszystkim rzeki są zanieczyszczone i chociaż pokazuję tu od lat dziewięćdziesiątych pewien spadek, ten spadek wiąże się z tym, że na szczęście powstawało wtedy sporo oczyszczalni ścieków. Główną przyczyną degradacji wód są właśnie te ścieki odprowadzane do wód. Drugim powodem będą zanieczyszczenia z terenów rolniczych. One także spływają do wód i tu jeszcze Wam przypominam jedno słowo, powodują zjawisko eutrofizacji, czyli mamy te nadmierne rozrastanie glonów w wodach i zielone wody w Bałtyku i w rzekach. Stan jakości głównych wód w związku z tymi dwoma czynnikami, czyli zanieczyszczeniami przemysłowymi i zanieczyszczeniami z pól, jest bardzo zły, inaczej tego ocenić nie mogę. Większość naszych rzek to są wody pozaklasowe, czyli absolutnie niezdatne do użytku. Wiecie, że nawet nie kąpiemy się, nie wchodzimy do tych wód. Jest to na tyle dla naszej skóry niebezpieczne. Punkt szósty. Degradacja gleb i lasów. Yy, najpierw mapa lasów, bardzo przemawiająca, ponieważ zwróćcie tu uwagę na kolor ciemnozielony. Yy, on właściwie występuje co nieco w województwie lubuskim i zachodniopomorskim i to tyle. A ten kolor zielony, ciemny to są drzewostany zdrowe. Mówimy tutaj o takim słowie de-, defoliacja i to jest pozbawienie rośliny liści wskutek oddziaływania czynników zewnętrznych, tych chemicznych, chorób, owadów najróżniejszych, więc nasze lasy zdecydowanie są, jak widzicie, zagrożone. I ta defoliacja dotyczy dwudziestu trzech procent drzew iglastych i liściastych. Drzew zdrowych, tak jak mówiłam, jest bardzo mało. I teraz gleby. Według danych statystycznych udział gleb zdegradowanych w Polsce wynosi dwa przecinek siedem procent. Wydaje się, że dużo lepiej niż w przypadku lasów. Degradacja w dużym stopniu, bardzo silna, mamy w województwie tym, które jest najbardziej związane z przemysłem, a więc w województwie śląskim zapiszcie bardzo silne zanieczyszczenie gleb. No i tam, gdzie są zwiększone ośrodki przemysłowe, tam to zanieczyszczenie wzrasta. Pamiętajmy jednak, że no, przy glebie Wam więcej o tym mówiłam, dużo czynników wpływa na tą degradację gleby. Tu na przykład mamy zestawioną degradację erozją wodną gleb i tutaj wiąże się to z nachyleniem terenu, będzie tyczyło się zatem głównie Polski południowej, co jest dodatkowym powodem niszczenia gleb w tym rejonie. Punkt siódmy, odpady. I zacznę od czegoś pozytywnego. Wyszukiwałam najróżniejsze wykresy odnośnie ilości produkowanych odpadów na mieszkańca i tu miłe zaskoczenie. Na tle Unii Europejskiej wypadamy tutaj dosyć korzystnie. To wcale nie my produkujemy najwięcej śmieci. Gdyby popatrzeć na czołówkę krajów, kto produkuje najwięcej śmieci, a później na końcówkę, to zwróćcie uwagę, jak dla mnie wiąże się to z poziomem rozwoju kraju i mogę powiedzieć, że kraje najwyżej rozwinięte no jakby kupują więcej, produkują więcej, więc śmieci też niestety y, mają więcej. Y, Zaraz pokażę mimo wszystko, z czym my mamy problem. Najpierw statystyki, odpady wytworzone w ciągu roku. No i tak na przestrzeni lat różnie to bywa. Są wzrosty, spadek. Teraz mamy w dwa tysiące, za dwa tysiące siedemnasty rok widzę lekki spadek, ale mniejszy udział śmieci, odpadów poddanych odzyskowi i to właśnie będzie ten nasz problem. Struktura odpadów komunalnych zebranych selektywnie, czyli to, co udaje się dawać Polakom do segregacji, w tym wzrost mamy w odpadach biodegradowalnych, spore ilości szkła i wzrost odpadów wielkogabarytowych. No, na przykładzie Torunia mogę powiedzieć, że faktycznie wzrosła liczba punktów, gdzie te odpady wielkogabarytowe są przyjmowane, co być może właśnie ułatwiło nam ich składowanie. No i tutaj właśnie obieg śmiecia w przyrodzie, poziom, poziom zamożności ma wpływ na ilość odpadów. Mamy tu potwierdzenie tego, o czym wcześniej mówiłam, że im kraj wyżej rozwinięty, im kraj bogatszy, tym odpadów produkuje więcej. No a chcę Wam zwrócić uwagę na kolor zielony i recykling odpadów. Znajdujemy Polskę pod koniec zestawienia, jeśli chodzi o ilość śmieci, no ale ten recykling nie jest u nas najwyższy i moglibyśmy jeszcze więcej tutaj się postarać przetwarzać odpadów. Punkt ósmy. Najważniejsze problemy ekologiczne w Polsce. No, to jest taki punkt, który dodałam od siebie, nie ma go nigdzie w podręczniku. Starałam się dotknąć różnych aspektów. Przepraszam, część tutaj rzeczy powtórzę, bo bym chciała, żeby moi uczniowie mieli te problemy ekologiczne zebrane w jednym miejscu.
O pierwszym problemie, o którym gdzieś już mówiłam Wam przy przemyśle, przede wszystkim w filmie, do którego zachęcam, o elektrowni w odkrywkowej, kopalni, przepraszam, w Bełchatowie. Mowa jest tutaj o degradacji środowiska wynikającego z eksploatacji surowców mineralnych. Zapiszcie proszę sobie ten problem i pamiętajcie, że no tutaj mamy szereg problemów i tam to bardzo dokładnie y, omawiałam. Mamy ten problem leja depresyjnego, czyli problem z wodami, zanieczyszczeniami, zwałowiska, wyrobisk, powstania też y, bardzo dużych hałd, zagłębień. I to zarówno tyczy się kopalń głębinowych, jak i kopalń odkrywkowych. Drugi problem to jest zanieczyszczenia powietrza. No i pokazywałam, że chociaż od lat osiemdziesiątych jest spadek, to już po roku dwutysięcznym jakby trzymamy się pewnego poziomu. No i mamy problem z oczyszczaniem gazów. Do tego dokładam też prawdę, że to nie są tylko nasze zanieczyszczenia, one docierają także do nas z innych krajów, a że wiecie, że w Polsce przeważają wiatry zachodnie, południowo-zachodnie, no to właśnie od tych sąsiadów także do nas zanieczyszczenia docierają. Duże zużycie i zanieczyszczenie wód. Yy, mówiłam o tym słabym stanie naszych wód, sporo ciągle zanieczyszczeń do rzek i ciągle możemy mówić o niewystarczającej ilości oczyszczalni, jeżeli ten stan wody w rzekach jest taki słaby. Degradacja gleby, bardzo ważny problem, często pomijany. Gdybyśmy poniszczyli wszystkie gleby, to życie nasze no, byłoby problemem, ponieważ wiąże się to z uprawą roślin, z wyżywieniem. Bardzo ważna jest dla ludzkości gleba i tu możemy mówić i o wpływie przemysłu, o, o działalności rolniczej, nawozach, kwaśnych deszczach, ale o pewnych złych nawykach rolników, jak zła orka lub brak płodozmianu. Odpady. I chociaż na tle Europy nas pochwaliłam, to w Polsce widoczny jest wzrost ilości produkowanych odpadów, coraz więcej wysypisk. Możecie tu na maturze zawsze wspominać o nielegalnych wysypiskach śmieci, które do dzisiaj w Polsce gdzieś powstają, często w lesie. Jest to naganne zachowanie. Degradacja lasów. Sporą część lasów, jak dziś pokazałam, mamy uszkodzonych. Lasy też szkodzą kwaśne deszcze, szkodniki i narażone są tu na te zniszczenia bardziej lasy iglaste. Podsumowując tą dzisiejszą lekcję, powiedziałam, jaki jest stan środowiska przyrodniczego, w jakiej mierze mamy zanieczyszczone powietrze, gleby, wody i lasy. Określiłam najważniejsze problemy ekologiczne Polski. To wszystko może się przydać na maturę. Dziękuję.